Zmodernizowana linia kolejowa z Krakowa do Skawiny niebawem będzie ważnym elementem szybkiej kolei aglomeracyjnej. Już powstały nowe tory, przystanki kolejowe, kładki i przejścia podziemne. Dzisiaj pokażemy ostatnie miejsce, w którym jeszcze trwają prace. Przystanek Kraków Swoszowice po przebudowie stanie się bardzo ważnym centrum przesiadkowym. Co zmieni ta inwestycja?
Swoszowice przechodzą ogromną kolejową zmianę. We współpracy z samorządem modernizujemy nie tylko sam przystanek kolejowy, ale w jego sąsiedztwie powstaje węzeł kolejowy z prawdziwego zdarzenia. Nowy peron, przejście podziemne, parking i pętla autobusowa. A wszystko w sąsiedztwie zabytkowego dworca, który również jest modernizowany. Detale architektoniczne przystanku zostały wykonane w stylistyce z dziewiętnastego wieku, nawiązując do galicyjskiej kolei transwersalnej. Zadbano o to po to, by nie zapominać o kolejowej historii. Tuż obok przystanku Kraków Swoszowice powstaje centrum przesiadkowe. Nowa droga poprowadzi do ulicy Kąpielowej i tędy będą dojeżdżać autobusy, które będą zatrzymywać się na nowych przystankach i korzystać z pętli autobusowej. Podróżni będą mieli do dyspozycji również parkingi dla rowerów i duży parking typu parkuj i jedź.
Kiedy na tym przystanku znów będą zatrzymywać się pociągi?
Prace przy modernizacji przystanku dobiegają już końca. Obecnie wykonawcy skupiają się na pracach wykończeniowych, zarówno na samym peronie, jak i w przejściu podziemnym. Wszystkie prace budowlane w tym miejscu zakończą się w ciągu najbliższych tygodni, a pierwsi podróżni ponownie będą mogli skorzystać z przystanku Kraków Swoszowice w listopadzie.
Ta inwestycja zmieni komunikacyjnie całą okolicę. Co to oznacza dla mieszkańców tej części Krakowa?
Po zakończeniu inwestycji mieszkańcy Swoszowic otrzymają nową jakość komunikacji. Przede wszystkim będą mogli w łatwy sposób przesiąść się z samochodu czy komunikacji miejskiej na pociąg i w kilka minut dojechać do centrum Krakowa lub też odjechać w kierunku Skawiny czy Zakopanego.
Dodatkowo w grudniu zaczną się tu zatrzymywać pociągi szybkiej kolei aglomeracyjnej. Wtedy planowane są do uruchomienia regularne połączenia pomiędzy Oświęcimiem, Skawiną a Krakowem. A szybkie i komfortowe pociągi będą sprawnie dowozić mieszkańców Małopolski do centrum Krakowa.